Metaliczny zgrzyt towarzyszył każdemu zakrętowi, gdy pociąg wspinał się powoli w stronę gór. Wagony kołysały się ciężko, a w ich wnętrzu panowała atmosfera dusznej niewygody. Powietrze przesycone było zapachem spoconych ciał, przetrawionego alkoholu i starej, wilgotnej tapicerki, która od lat chłonęła ludzkie sekrety i lęki. Wąskie korytarze zdawały się dłuższe niż w rzeczywistości, jakby każdy krok ciągnął się w nieskończoność, a światło jarzeniówek drżało, rzucając blade plamy na brudne szyby i obdrapane drzwi przedziałów. Podróżni w większości milczeli, pogrążeni w półśnie, lecz cisza była złudna. W tym milczeniu czaiło się napięcie, które narastało z każdą minutą. Twarze ludzi wyglądały coraz bardziej zmęczone, przygaszone, zgaszone. Nikt nie szukał kontaktu wzrokowego, każdy wolał wpatrywać się w podłogę lub w ciemność za oknem, gdzie widać było jedynie odbicia ich własnych, groteskowo zdeformowanych oblicz. W jednym z wagonów ktoś nagle stracił przytomność, uderzając głową o korytarzową ścianę. Kilka osób spojrzało, lecz nikt nie podszedł, nikt nie pomógł. Obojętność była bezpieczniejsza niż zaangażowanie. Inny pasażer, rozdrażniony i pijany, zaczął szarpać zasłonkę w przedziale, rzucając krótkie przekleństwa. Reszta siedziała sztywno, jak sparaliżowani, udając, że nic się nie dzieje. Wibracja pociągu niosła się w kościach, a każdy zakręt potęgował uczucie, że metalowe pudło zbliża się do jakiegoś punktu, z którego nie będzie powrotu. Kiedy skład zatrzymał się w Poroninie, atmosfera stała się nieznośna. Peron tonął w mlecznej poświacie latarni, które oświetlały go nierównym, brudnym światłem. Sylwetki stojących tam ludzi wydawały się nieruchome, bez wyrazu, jakby były jedynie cieniem, niemym świadkiem tego, co działo się w środku wagonów. Cisza peronu była bardziej złowroga niż wszelkie krzyki. To właśnie wtedy w pociągu pękła cienka błona pozorów. Najpierw rozległ się dźwięk tłuczonego szkła, gdy ktoś rozbił butelkę, używając odłamka do rozcinania skóry na własnym przedramieniu. Krew bryznęła na tapicerkę, a pasażerowie w panice odsunęli się, przyciskając plecy do ścian. W korytarzu powstał chaos, ktoś próbował wyrwać butelkę, ktoś inny krzyczał, a w tłoku kolejna osoba upadła, zostając zadeptana przez innych.
Ludzie zaczęli walczyć o przestrzeń. Nie o życie, ale o kilka centymetrów miejsca, o oddech, o złudzenie, że są w stanie wyrwać się z tej klaustrofobicznej pułapki. Twarze wykrzywiały się w spazmach furii, ręce drapały, szarpały oraz najmocniej jak potrafiły uderzały. Smród potu i krwi stał się lepki, niemal namacalny, a echo uderzeń i trzask łamanych nosów mieszało się z rozpaczliwym szlochem. Przedziały zamieniały się w scenę dramatycznego upodlenia. Ludzie wymiotowali ze strachu, a dzieci, obudzone wrzawą, płakały tak głośno, że ich głosy rozdzierały powietrze jak syreny. Jedna z matek próbowała je uciszyć, ale w tłumie ktoś odepchnął ją z brutalną siłą, miażdżąc jej ramię o metalową framugę. Smuga krwi rozciągnęła się po ścianie, a reszta patrzyła bez słowa, jakby każdy akt przemocy otępiał i uczył akceptacji.
Podoba Ci się nasz materiał? Kliknij lubię to, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, by być na bieżąco z nowymi filmami.
Poronin stał się punktem granicznym. Każda minuta postoju była jak kolejne ukłucie noża, powolne rozcinanie nerwów. Kiedy pociąg wreszcie ruszył, było już za późno. W wagonach panował chaos, którego nie można było cofnąć. Ciała leżały w przejściach, zadeptane, bez życia, a ci, którzy przeżyli, trwali w osłupieniu, brudni, przesiąknięci krwią, patrząc pustym wzrokiem w przestrzeń. Dalsza droga do Zakopanego była jak przejazd konduktem żałobnym. Pociąg sunął przez mrok, a jego wnętrze przypominało trupiarnię. Światło jarzeniówek, ostre i nieludzkie, obnażało blade twarze i drżące cienie poruszających się sylwetek. Cisza była nieludzka, gęsta, pełna tego, co już się wydarzyło. Nie było już rozmów, nie było płaczu, tylko stłumione, ciche sapanie ludzi, którzy przestali być ludźmi. W drodze ku górom pociąg niósł nie pasażerów, lecz ich resztki biologiczne, psychiczne i moralne. A Poronin pozostał w ich pamięci nie jako przystanek, lecz jako granica, za którą nie było niczego poza krwią, przemocą i rozpadem człowieczeństwa.
Jeśli spodobała Ci się ta historia, koniecznie zostaw lajka, skomentuj i zasubskrybuj nasz kanał. Do zobaczenia następnym razem!